Cześć, to Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry Soma. A ostatnio tutaj ciekawe rzeczy się podziały. Ja teraz mam wątpliwości, czy ja w ogóle dobrze zrobiłam, że tamtą łapę pchałam. No, najlepiej tą łapę trzymać przy sobie. Wow! To idzie na mnie, ale dlaczego? Czy ja mogę biec szybciej? Matko, i teraz dokąd? Dobra, za światełkami. Światło! Zawsze mówią, nie idź w stronę światła, nie idź w stronę światła! Idę w stronę światła. Przeleź tędy. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Nic mi to nie dało właściwie, to znaczy tam było leczenie, ale ja nie wiem, czy po wsadzenie, wsadzeniu ręki w tamto coś, coś mi się stało większego, nie? Czemu ja mam wrażenie, że tamto, ta istota za mną ciągle idzie? No i chyba idzie, ała! A jeszcze ryba mnie nie kąsała, no tak. Mogę troszkę tak szybciej. Dobra, to jest pytanie, to harłaczy za mną ryba, czy to, to ta istota? Nie wiem, dlaczego moja postać tak szybko się męczy, no zero kondycji. Dobra, jak ekran się rozmywa, to ryba, jak się telepie, jak rozrywa... Boże, jak się rozmywa, to istota, jak telepie, to ryba. Ale jesteśmy już blisko. Dobra, rybcia, sobie tam pływaj. Rybciu, pływaj. Pływaj ile chcesz. Ja tu chcę dosięgnąć, dobra, dosięgłam, otwieraj! Otwieraj, bo nie chcę, że mamy rybę. Nie chcę ryby. Dobra, tutaj mi nie wpłynie raczej, nie? Matko, tu powinien się czuć bezpiecznie. Wsadzaj to, zamykaj to. Dobra, zamknie się, okej. Wow! Gdzie ja w ogóle jestem i co, co, co tutaj trzeba zrobić? Różnica ciśnień, śluzy. Dobra, niech to się otwiera samo. To w ogóle my tutaj w takiej żywej akcji zaczęliśmy, a prawdopodobnie jest to już dzisiaj ostatni odcinek. Może on będzie troszkę dłuższy. No ale wiem, że nie ma sensu też już dzielić tej gry, tak? Bo patrzyłam, że właśnie akurat teoretycznie tak powinno wyjść na jeden odcineczek. Dobra, proszę to otworzyć. Chatysz, chatysz. Porobiło. O, dziękuję. Pamiętajcie, zawsze jak powiecie proszę, to jest to pięćdziesiąt procent więcej szans, że się spełni to, co powinno się spełnić.
This has to be Phi, right? Hope the Ark made it here in one piece.
Dobra, co tu dają? Może tak po kolei. Guzik dają. O, jeszcze szafki zamknięte. Miałam mówić, że w szafkach przeważnie nic nie ma. A tu jeszcze zamknęli.
Ale też chyba mamy pewność, że ta szkarada już tutaj się nie dostanie. Zamknęliśmy to wszystko, nie? Tutaj może jakoś da się otworzyć. O, tu se wsadzimy. O, cześć Katrin!
Christ, what the hell happened to your arm?
It's complicated. I just need to know one thing.
A, urwało.
I'll have both my arms in the Ark, right?
Yes, of course. Are you okay, though? Can you do stuff?
Yeah. Let's just get this over with.
Did you find the Ark?
I did, but I kinda lost it on my way here on an automated tram thing headed to Phi, so it should be around somewhere.
That's great. Let's go get it.
Okej, jeszcze... Ja tak bardziej wiedziała, w którą mańkę ja mam pójść. Tu zamknęli, dobra.
All right, Phi is up and running.
Czyli gdzie? Tam, gdzie macałam? Chyba tak, bo teraz się pomarańczowe zrobiło.
Did you find out what happened to the Ark team?
No nie żyją.
Not really. For some reason, they didn't go through with the launch, so they took the Ark back to Tau.
I hope everything's okay with the space gun.
Yeah, I doubt I'll be able to repair one of those.
Dobra, ona nam tutaj tego, ale ona by musiała nam siebie oddać, w sensie w omnikluczu. Więc chodźmy tu. O. Znowu będziemy skakać z drabinki? Chociaż nie, arka jest tam tym wyciągiem ciągnięta, więc raczej teoretycznie nie. A ja myślę, dlaczego on tak wolno schodzi? Przecież on jednej dłoni nie ma, on sobie łokciem pomaga.
This feels like the longest day of my life. Has it just been one day?
I have no idea. Our time together is a confusing patchwork of moments to me.
What time is it then?
Czy my jesteśmy na peronie?
What day?
It's May eleventh, twenty-one oh four, three thirty A M, but I don't remember when we started.
Nie wiem, do czego mi to potrzebne. Może do uruchomienia całości. No nie przejdę, serio? Dlaczego? Dobra, jeszcze mamy tutaj coś.
You know, I woke up in my bed today. It just happens to have happened a hundred years ago.
Sounds like a riddle.
It does. I woke up in my bed today, a hundred years ago. Who am I? Who am I?
Dobra. Skończyłeś wywód filozoficzny, bo trupa mamy do pomacania.
Are you suggesting we keep it down here? Doesn't that defeat the whole purpose? Eternity among the stars, remember?
The people inside the Ark won't know the difference. We can just keep it down here, and we don't have to risk the Ark being shot through five thousand meters of broken barrel and then pushed through another hundred thousand meters of a dust-filled atmosphere.
Will the casing stand all that pressure?
Well, the odds aren't great.
Catherine, say something.
I don't care what you think. I'm launching it.
No need to be like that. Let's just hang on to it for a while and think about it. We can launch it later.
No, that wasn't the deal. We made it to save them, to launch it. Out there, it's hope. Down here, it's a fucking terrarium waiting to die with the rest of us.
Come on, Catherine. It's not asking much. Let's just think about it.
I think I found the assembly space.
What do you see?
It's like a huge open shell, a bullet ready to be loaded.
That's great. All prepared for the Ark.
Right, I'll go pick it up.
Dobra, pójdę po nią, a ja mam takie pytanie organizacyjne. Gdzie? E, bo tak szczerze to nie mam bladego pojęcia, gdzie w tym momencie się znajduje arka, gdzie ona tutaj nam przyleciała. Tu nas chyba nie było. Czy ja muszę wziąć... Co, ja chyba tamtą bateryjkę sobie muszę wziąć. Gdzie ona jest? Gdzie ja ją wsadziłam? Bo byłam tu. Daj bateryjkę. Jak to tak jedną bateryjkę mieć na cały ośrodek, no? To jest alogiczne. Bo tu jest nasze leczonko, ale tu gdzieś o tam. Włóż tą bateryjkę. Dobra, i czy teraz to już działa? No tak średnio. To do czego ja to miałabym włożyć? Może tędy przejdę, a to jest po prostu połączone pomieszczenie. Nie wiem, zaraz zobaczymy. A i jest!
We got the Ark back.
Good job, Simon. Take it to the assembly space and load the bullet.
Bateryjkę też mam wziąć? Dobra, nie mam... Ej, to mam rękę, żeby tu to <laughs> nacisnąć, ale nie mam ręki, żeby zabrać naszą bateryjkę. Zastanawia mnie tutaj to miejsce, bo teoretycznie przycisk jest, ale chyba nie działa. Dobra, my mamy... Tak, tutaj podejść. Wsadzaj. A, i teraz dopiero po bateryjkę. Okej. Takie troszkę łażenie w tej z powrotem. Oddaj. Ale wiecie, co mi się najbardziej teraz w tym momencie podoba? I wcale nie to, że nie mam ręki. E, to, że nie ma tu potworów. Ja tutaj się czuję tak w miarę bezpiecznie, że mogę sobie łazić gdzie tylko bądź chcę i jest okej. Dobra, wykryto ładunek. Cyk. Pa, pa!
Is that it?
I'm really not that familiar with guns of any size. Oh, here we go. All systems say go.
Lock and load.
Come back up and we'll head out to the gun.
Tak? No, no dobra.
I teraz powinno się wszystko zatrząść tutaj w posagach i wyskoczyć jakiś potwór. Nie, tu idziemy. Idziemy tu. Tu była drabinka. Eh, zgubiłam się. Cicho, zaraz znajdę. Ale stąd wysłaliśmy. I teoretycznie tu. Dobrze. W sumie szkoda mi, że on tej ręki nie ma. Z ręką od razu mi się kojarzy Lee i The Walking Dead. A kiedyś tak tej gry nie lubiłam. Ale zobaczycie, że teraz... E, znaczy Wiedźmina nie to, że nie lubiłam. Nie miałam przekonania, żeby go w, gra, e, w niego grać. A teraz jak zaczniemy serię, to to... Zobaczycie, że się wkręcę. Dobra.
Now what?
Now we just need to get the shell into the gun and then... kaboom.
Aren't you forgetting something? How are you gonna get us on board the Ark? Don't we need to make another scan?
Oh, don't you worry. You don't operate something like the Omega Space Gun with your bare hands.
You mean it's a pilot seat? Like back at Omicron?
Yes, and we can use it to transfer you to the Ark while operating the gun. Two birds and all that. Now, take the Omnitool and plug it in next to the seat and I'll guide you through the final steps.
Dobra, tylko teraz pytanie, w którą to mańkę było. Stamtąd ja chyba przyszłam. A to się rozchodzi tak, oto. Bo ja już tutaj wcześniej chciałam to przykładać. Mam nadzieję, że nic tutaj wyrównywać, tylko nie trzeba będzie, bo, bo nie chcę. Znowu woda. Nie wiem, ja się czuję, wiecie co, od początku serii, nawet w pierwszym odcinku w opisie dałam, że jesteśmy na stacji kosmicznej. Ja się czuję non-stop jak w kosmosie, nie? No, a tak naprawdę jesteśmy na stacji podwodnej, pod wodą. Dopiero się w kosmos będziemy wystrzeliwali. No dobra, jak zalało, to proszę to otworzyć. No, a mówię, cały czas jak w kosmosie się tutaj czuję. No co ty tu chcesz jeszcze tym pilotkiem robić? Tu już nic, tu już otwarte, idziemy. O! Fajnie to wygląda. Dobra, ona mówiła, że mamy iść na górę. Dobra. Cześć.
Oh, I'll never get used to that.
Guess you won't have to. Not after this is over.
Right. Have a seat.
No, siedzę.
Comfortable?
A.
As good as it's gonna get.
Okay, I'll activate the seat. You should be able to use the machines to load the bullet you assembled.
Matko, dziwnie się czuję.
How do you operate this thing?
Don't know, I never tried this one. But pilot seats are notoriously easy to use, so it shouldn't be a problem.
Pocieszające.
Okej, dobra, bo ja muszę chyba... A, ja chyba to muszę podnieść, tak. A, dobra. No, mamy przejść tam. O.
There we go.
Foka, nie chrap, historyczne momenty się dzieją.
Okay, ready when you are. Just hit the button and we're off.
But we need to transfer our minds to the Ark.
We also need to make sure it launches at all, so I tied them to a single switch. Just push the button and we're off.
Już tak od razu? Matko.
Here we go. No turning back.
Thank you, Simon.
Don't mention it.
It's an amazing thing you did. And I want you to know I appreciate it.
A ja jestem skonfundowana w tym momencie, jakoś tak... Tyle do tego dążyliśmy, nie? I wreszcie ten moment.
What's the matter with the upload?
Just give it a second.
Thought you guys would have better bandwidth in the future.
Po prostu też <laughs> obawiam się, czy coś znowu tutaj nie wyjdzie, nie? Dobra, Katrin załadowali. A mnie zdążył w dziewięć sekund? A tutaj, o, teraz z lewej powinien potwór jeszcze do nas podejść.
You gotta be kidding me. Come on, load! Yeah! Yeah! Fuck yeah, we made it!
Poszło!
<laughs> Woo! I'm still here. I'm still here. Catherine? Catherine?
I'm here.
What the hell happened? What went wrong?
Nothing. They're out there, among the stars. We're here.
No. We were getting on the Ark. I saw it. It finished loading just before it launched.
Yeah, I saw.
Then why are we still here?
Simon, I can't keep telling you how it works. You won't listen. You know why we're here. You were copied onto the Ark. You just didn't carry over. You lost the coin toss. We both did. Just like Simon at Omicron, just like the man who died in Toronto a hundred years ago.
No, no, no. This is bullshit. We came all this way. We launched the Ark.
I know it sucks, but our copies are up there. Catherine and Simon are both safe on the Ark. Be happy for them.
Are you crazy? We're gonna die down here with those fuckers living at large on a spaceship. They're not us. They're not us.
I'm sorry you feel that way, Simon. I'm proud of what we did. We made sure that something of the hundreds of thousands of years of human history survives, that something lives on.
No, no, no. Fuck this! Fuck! Fuck this! Fuck you! Fuck you, Catherine! You lied! And I believed in you! I trusted you! You said we're getting on the fucking Ark!
We are on the Ark, you idiot! I didn't lie! I can't be responsible for your goddamn ignorance! You
Fuck!
A, żeby wszystkie kłótnie tak się szybko kończyły.
Please don't leave me alone. Catherine? Catherine?
Ale przyznam wam, że mi też się tak w głowie nie mieści, że moja kopia byłaby gdzieś tam w kosmosie, prawda? Okej, to, to już... Halo, ja, jak patrzyłam na ogólny przebieg gry, to miałam jeszcze pół godziny, halo. O dobra, można pominąć.
Come on, load!
Aha. <laughs> Czyli co? Czyli tak jakbyśmy zaczynali zabawę od nowa, czyli właśnie to, co y, Katrin nam ciągle mówiła, my jesteśmy skopiowani, nieprzeniesieni, tak?
Whoa.
Więc po raz kolejny właśnie budzimy się na fotelu, tylko mamy już tą świadomość, że to nie jesteśmy w stu procentach my, my jesteśmy w cudzym innym ciele, tak jakby, nie?
Is this... Did it work?
O, z jednej strony fajne, a z drugiej tak mocno nie do pomyślenia, nie? A, tylko i kojarzy się od razu Amnezja Rebirth. O, a to już nie amnezja. <laughs> No i faktycznie tamten Simon ziemski, podwodny, umarł, a nasza kopia jest teraz tutaj. To jest właśnie... No, a jesteśmy w arce. Arka tak wygląda? Ładnie. Taka idylla, pierwotny Eden, nie? Mm, podoba mi się tu. Nawet mostek jest. To? Ankieta dotycząca kalibracji wersja zero trzy. Witaj. Jeśli to czytasz, pomyślnie przeniosłeś się do Arki. Ankieta ta została stworzona, aby pozwolić twórcom lepiej zrozumieć twoje subiektywne oświadczenia i polepszyć twoje samopoczucie. Proszę wypełnij ankietę. A jak opisałbyś swoją kondycję fizyczną? Taka lepsza wersja siebie. Jesteśmy skopiowani w czymś lepszym, nie?
Jak opisałbyś swój stan psychiczny? Czuję oddzielenie umysłu od ciała, czuję zmianę w charakterze, czuję się zagubiony, jakbym nie istniał. Normalnie. Jak opisałbyś swoje zmysły? Wszystko w normie? Czuję się bardziej wrażliwy, zdaję sobie sprawę z własnego położenia, czuję blokadę, jakby moje zmysły zostały przytłumione, jestem pozbawiony jednego lub więcej naturalnych zmysłów. Bardziej wrażliwy. Jak opisałbyś doznania dotyczące twojego nowego stanu? Jest przyjemnie, nie podoba mi się to, co jest nie tak, jest niepokojąco, wszystko wygląda sztucznie, przygnębiające, nie mogę wyzbyć się uczucia sztuczności. Przyjemnie, zdecydowanie. Jesteś zmartwiony faktem, że nie jesteś już stricte człowiekiem? Nie, wszystko w porządku. Trochę czuję się zagubiony, tak opłakuję poprzednią egzystencję, nie obchodzi mnie jaką formę przyjmę, ty, e, tak długo jak żyję. No nie do końca, bo jakby nas transformowali w jakiegoś robaka czy inną gnidę, to tak, tak nie, nie do końca. Dobra, jest w porządku. Jak odbierasz nowe wcielenie? Jako bezpośrednią kontynuację poprzedniego ja, jako nowy rozdział mojego życia, jako ponowne narodziny, zupełnie nowe życie, jako coś zupełnie innego, nie mającego nic wspólnego z moim poprzednim ja. Kontynuacja. Myślisz, że warto będzie żyć w nowym wcieleniu? Tak zupełnie jak w poprzednim życiu? Tak, ale ma to mniejsze znaczenie. Może znajdziemy nowy sens istnienia w tym świecie. Nie jest to zbyt oderwane od rzeczywistości i wszystkiego, co mi znane. Tak. Wolałbyś zostać usunięty z projektu i zaakceptować śmierć? Nie. Może, muszę o tym pomyśleć? Tak. Nie, mi się to podoba, co się tutaj odwaliło. To ciekawe doświadczenie, muszę powiedzieć. Twoje odpowiedzi zostały zapisane. Dziękujemy za uczestnictwo zespół Arki. A nie można było mi napisać, co inni napisali? Tutaj Katrin powinna być. No bo w Arce byłam... Byliśmy z nią przeniesieni, tak? Więc teoretycznie ona tu powinna być. O, tam jakąś bazę widzę. No ale powiem wam, że nie dziwię się, że Simon tak zareagował. On nie mógł się pogodzić chyba z tym, że jest człowiekiem, ale jest przeniesiony do innego ciała. To było podczas całej gry. A natomiast teraz nie mógł się pogodzić właśnie, że jego tak jakby świadomość została przeniesiona, a nie on cały z tą świadomością, tak? No to jest trudne do pojęcia. No na co dzień w życiu czegoś takiego nie mamy i zrozumieć taką tematykę w grze, no ciężko, muszę przyznać. Ale jest to nad wyraz intrygujące.
Catherine?
O, jest Katrin. Mówiłam, że powinna być Katrin. Reszta powinna być tam, bo tam jakieś osoby inne do Arki zostały przenoszone, prawda?
Catherine!
A nie mogę... Mm. Chciałam pójść tam, a nie z Katrin rozmawiać.
Can't believe we actually made it.
Well, we did.
I'm so relieved.
It's okay, Simon. Everything's all right now.
Czyli faktycznie spod wody w kosmos, tak?
I teraz mnie takie zastanawiające, czy jeżeli jesteśmy po prostu naszą świadomością przeniesioną na stację kosmiczną, czy my potrzebujemy takich rzeczy jak woda, jedzenie, sen? Czy my po prostu jesteśmy i jesteśmy? A ja liczyłam też na jakiś większy dialog z Katrin, że powie, że tam w tamtym, nie wiem jak to nazwać, mieście, co widzieliśmy, że tam są jakieś inne osoby jeszcze, że nie jesteśmy tam sami. Bo chyba to nie zmierza do te, tego wątku, który, o którym teraz pomyślałam, że e, Katrin i... I, Boże, zapomniałam, jak nasz bohater się nazywa. W każdym razie, e, że to, to jest taki symboliczny Adam i Ewa i odrodzi się ludzkość i tak dalej. No to chyba nie miałoby sensu. Tak w kosmosie? Nie mam pojęcia, ale taka myśl mnie naszła. Dobrze, kochani, więc to jest już definitywny koniec. Szkoda, że ta gra nie ma jakichś kilku zakończeń, tak jak w innych właśnie e, wersjach od e, właśnie tutaj e, Frictional Games. No cóż, co ja mogę powiedzieć? No, na pewno różnorodność potworów była duża. Każdy był tam jakiś inny. Podejrzewam, że inaczej by rozgrywka wyglądała, gdybym e, grała na poziomie normalnym, nie na łatwym. E, Bo wiem, że potwory są wtedy o wiele bardziej agresywne, tak? Ale z drugiej strony chciałam się wciągnąć w tą historię, e, poznać ją, poznać bohaterów. Myślę, że dobrze zrobiłam właśnie, że grałam na poziomie łatwym, bo się bardziej wkręciłam. No tak jak macie teraz na koniec e, te moje wywody, czy, czy to powinno być tak, czy inaczej, do czego to dążyło. No e, więc to, to sprawiło, że e, bardziej wczułam się w samą fabułę gry i w to, co tutaj się rozgrywało. Muszę też przyznać, że jakoś strasznie szybko mam wrażenie, przeszłam tą grę. E, nie wiem. Ogólnie mam pozytywne odczucie, pomimo że ja nie przepadam za klimatami stricte jakimiś kosmicznymi. Ja tak jak mówiłam, ja cały czas miałam wrażenie, że to jest jakaś kosmiczna technologia. No, ale mimo wszystko e, fajnie, fajnie się wkręciłam, fabuła ciekawa. E, no, sam zamysł w fabule, no, intrygujący, nie powiem. No, e, teraz chwilowo odchodzimy, słuchajcie, od horrorów, zajmiemy się innymi grami, e, no ale liczę, że jeszcze coś ciekawego, horrorowego z potworkami się pojawi i to ruszymy. Dobrze, ja na razie się z wami żegnam i widzimy się w innych filmach na moim kanale, tak więc trzymajcie się, no i cześć.